Hej, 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 ja was witam bardzo serdecznie, moi drodzy widzowie, tutaj Stilgar. Cześć, ja dzisiaj zapraszam was do następnego odcinka z racji żywnościowych. W dzisiejszym odcinku coś naprawdę nietypowego, ponieważ większość racji na świecie ma napisane, że racji żywnościowych sprzedawać nie można. Tak więc jakby coś, to ja je znajduję, jak idę do domu na chodniku. Nie kupuję nic. Ale oto i tutaj jest racja turystyczna, co może być dosyć dziwnym zachowaniem, tym bardziej, że Arpol, pomimo tego, że ma kontrakt z wojskiem, to racje wojskowe normalnie sprzedaje na swojej oficjalnej stronie. W takim razie dlaczego robić rację, która jest przeznaczona oficjalnie dla cywili, kiedy każdy z nas może kupić zwykłą, normalną, prawdziwą, wojskową rację żywnościową? No właśnie, to jest dobre pytanie, tak więc dzisiaj zobaczymy, co to jest takiego ta racja turystyczna, tak zwany pakiet turystyczny, co znajduje się w środku, co tutaj wymieniono i co jest takiego szczególnego, że zrobiono nietypową, inną od wojskowych racji. Mam nadzieję, że odcinek Wam się spodoba. Zobaczymy, co jest w środku, więc zapraszam do oglądania. Zanim jednak zaczniemy, chciałbym Wam podziękować, ponieważ racje żywnościowe ostatnio mają wręcz absurdalne wyniki, których się w żadnym wypadku nie spodziewałem, tak więc dziękuję wszystkim za oglądanie i bardzo fajne, miłe komentarze. Lecimy. Tradycyjnie jeszcze zapraszam do mojego partnera, czyli na G dwa A, link macie w opisie, a my lecimy i otwieramy już rację. W takim razie zaczynamy. Pierwsze, co możemy zauważyć, to to, że sama nalepka wygląda bardziej cywilnie, tak bardziej miło, w cudzysłowie domowo, turystycznie właśnie, bo nawet jakichś turystów i nawet łapkę w górę widać, tak więc raczej tego się na wojskowych racjach nie widzi. dziesięć minut przygotujesz w każdych warunkach. Lasagna czterysta gramów. Na samym dole mamy rozpiskę, aktualnie jest tutaj zestaw numer dwa, za chwilę dojdziemy do tego, co znajduje się w środku, a z drugiej strony nie znajdziemy nic. Typowe zielonkawe opakowanie. Około dziewięćset pięćdziesiąt kilokalorii, około dziewięćset gramów wagi. Wielkość opakowania taka sama jak typowa W Z K. Otwieramy. Jakby ktoś pytał o cenę, trzydzieści pięć złotych. Rzecz numer jeden, jakaś konserwa, zobaczymy co dokładnie. Tak zwany specjał wieprzowy. Mielonka wieprzowa, sterylizowana. Składniki: mięso wieprzowe siedemdziesiąt siedem procent, mm. Woda, sól spożywcza, skrobia, czosnek, stabilizatory i cała reszta. siedemdziesiąt siedem procent mięsa, konserwa. Zobaczymy, jak będzie smakować w praktyce. Koncentrat napoju izotonicznego o smaku egzotycznym. To brzmi naprawdę ciekawie i cała ta jedna saszetka, która ma czterdzieści gramów, przeznaczona jest na aż pół litra wody. Zawsze lubię tego typu rzeczy, ponieważ naprawdę starczają na bardzo dużo napoju. No, kto by się ich tutaj spodziewał? Panzerwafle, sztuk dwie. Herbata z Baladoru, jak i chusteczka nawilżana. Podgrzewacz chemiczny z wodą, która jest przeznaczona właśnie do tego podgrzewacza. Bardzo fajnie. Gdyby nam jednak czegoś brakło, w zestawie również dostajemy S B. Tak więc jest bardzo ciekawe, że i to, i to znalazło się w jednej tej samej racji. Tego nie spotyka się praktycznie nigdzie. Szczoteczka, komplet sztućców, jak i papier, czy też chusteczka. Danie główne w całym kartoniku wygląda tak. W środku jest lasagna, tak więc otwórzmy.
Jest i arpolowska lasagna. Przyznam się bez bicia, że bardzo dawno tego nie jadłem, a naprawdę lasagne, jak dobrze pamiętam, dobrze wspominam. trzydzieści pięć procent makaronu, łazanki, dwadzieścia procent wody, ser żółty i cała reszta. Jestem ciekaw, ile jest sera, skoro jest trzydzieści pięć procent makaronu, a na drugim <laughs> miejscu jest od razu woda. Koncentrat napoju herbacianego instant o smaku malinowym, jak i kawa rozpuszczalna. I to jest dosłownie wszystko w racji turystycznej. Pierwszy rzut oka i widzę, że jest naprawdę biednie. Jeśli chodzi o jedzenie, to mamy tylko i wyłącznie lasagne, konserwę i panzerwafle. To by było wszystko. To jest praktycznie nasze dziewięćset kilokalorii, nie licząc tych sproszkowanych rzeczy. Widać, że jest to racja, która ma się bardziej skupić na tym, żeby dać nam akcesoria, jak i możliwości. Tylko czy wtedy nie lepiej by było po prostu te akcesoria samemu zakupić? Widać, że jest to racja, która oprócz takiego najbardziej podstawowego zestawu kalorycznego, czyli jakieś danie, jakaś konserwa i jakieś węglowodany, chce nam dać trochę akcesoriów. Pytanie tylko, czy to dobrze i czy tak naprawdę to potrzebujemy. Sprawdźmy jednak, jak ta racja wygląda w praktyce i sobie to przygotujmy. Wspomniałem tutaj o W Z C i to całkowicie nie bez przyczyny, ponieważ racja turystyczna to jest W Z K, jednak trochę wykastrowana. W Z C nie mamy S B I T-a, mamy tylko i wyłącznie chemiczny podgrzewacz, co moim zdaniem jest całkowicie wystarczające, po co nam więcej? Ale nie posiadamy tutaj żadnej konserwy, jednak zamiast tego dostajemy rzeczy słodkie, takie jak czekoladę, czy też mleko w tubce. Czyli coś za coś, można powiedzieć, że racja turystyczna to taki trochę wykastrowany W Z z dodatkowym S B I T-em, za który trzeba płacić, a to kosztuje siedem pięćdziesiąt normalnie w Arpolu. Więc skądś ta cena musiała się tutaj wziąć, bo jedzenia mamy naprawdę mało. Cała racja jest już przygotowana, wygląda ciekawie. Lasagne tak samo jak i w przypadku spaghetti. Dobrze pamiętam, że to mówiłem, że coś się zmieniło. Pamiętam lasagne, że u góry był makaron, na dole było mięso, teraz się wszystko zmieniło. Przynajmniej mi się tak wydaje. Zobaczymy, jak to wszystko smakuje. Pachnie naprawdę dobrze, zwłaszcza ta konserwa. Bardzo, bardzo fajny ma zapach. Zobaczymy, jak będzie w praktyce. Wygląda to biednie, pachnie fajnie, jest absurdalna ilość napojów, jak na taką rację. Cała racja jest już przede mną, wygląda to naprawdę biednie, kiedy przed sobą z całej racji za prawie czterdzieści złotych, trzydzieści pięć złotych widzę jedno <laughs> danie główne, ledwo dwa, dwie sztuki panzerwafli i jakąś jedną konserwę, nic więcej, nie licząc oczywiście napojów. Wygląda słabo, brakuje tutaj akcesoriów, brakuje tutaj jakichś słodyczy, brakuje tutaj jakichś takich bardziej nietypowych, można powiedzieć, niespodziankowych dodatków, żeby jakieś takie morale nam podnieść albo po prostu miło się uśmiechnąć przy chociażby mleku w tubce, w tym zagęszczonym. Nie ma tutaj dosłownie nic, nie licząc podgrzewaczy, chemiczny i S B I T, ok, ale to nie wszystko. Spróbujmy jednak, jak to smakuje, ponieważ jestem bardzo ciekawy. Tak jak mówiłem, bardzo dawno nie jadłem lasagne. Zmieniła się, tak przynajmniej mi się wydaje. Więc spróbujmy. Ok, u góry mała warstwa mięsa. Od razu pod tym mięsem widać łazanki. Powinienem powiedzieć makaron, łazanki. W ogóle wpadłem na pomysł, że arpolowska lasagna nie powinna nazywać się lasagna, tylko łazania, <laughs> no bo łazanki.
Dobra. To wygląda niefajnie w porównaniu do spaghetti. Spaghetti ma ogromną ilość sosu. Bardzo fajnie to jest połączone. Tutaj u góry jest taka niemiła, zdradliwa warstwa mięsa z sosem. Wygląda, że tego mięsa, tego sosu jest tutaj bardzo dużo, a nagle dochodzimy do tego, że na dole jest sam makaron, tak więc smacznego. Hmm, pachnie ciekawie. Mm. Konsystencja gęstszej papki. Makaron jest bardzo, bardzo mocno rozgotowany w tym daniu. Widać, że on już swoje tutaj przeżył i nieważne jakbyśmy to podgrzewali, ten makaron będzie miał taką konsystencję, no, rozgotowanego bardzo makaronu. Muszę pochwalić, jak dobrze przyprawione jest to danie. Moim zdaniem jest wręcz idealne. Leciutko ostre, czuć tutaj paprykę, czuć tutaj pieprz. Pod względem smaku mi osobiście bardzo smakuje. Brakuje mi tutaj zdecydowanie smaku makaronu. On tutaj nie ma smaku, on jest wypełniaczem, takim dosyć pustym w każdym tego słowa znaczeniu, takim papkowym, rozgotowanym. Brakuje mi tutaj smaku i takiej konsystencji bardziej naturalnego makaronu. Pod względem smaku ten sos, to mięso robi tutaj naprawdę wow robotę. Mm, przegenialnie przyprawione, wręcz idealnie. No ale niestety szkoda, że to, co powiedziałem, to jest dosłownie sam, <laughs> sam makaron, dosłownie sam makaron. Tylko i wyłącznie u góry jest taka zdradziecka wersja, taka warstwa sosu. Wydawało mi się na początku, że tego sosu będzie o wiele więcej, no a potem taka niemiła niespodzianka. Jednak co miałbym nie mówić, przyprawione jest fenomenalnie, naprawdę dobre. Mm, przyjemne, aromatyczne, dobrze przyprawione, wyczuwalna papryka, nawet takie lekko ostre, co jest rzadkością w polskich racjach, w ogóle w racjach wyczuwanie czegokolwiek, jakiejś ostrości, takiego pójścia, można powiedzieć, w eksperymentalny sposób. Wiadomo, że racje powinny być jak najbardziej neutralne mimo wszystko, a tutaj to jest naprawdę przegenialnie przyprawione. Psuje niestety wszystko ten makaron, którego jest zdecydowanie za dużo. Jest to papkowaty makaron i rozgotowany makaron, ale smak tego sosu mięsa bardzo dobry, jak na racje żywnościowe. Napoje. Mam cztery. Zaczniemy od tego, którego chyba jeszcze nie piłem, czyli napój izotoniczny, energetyczny, izotoniczny, powinienem powiedzieć, o smaku egzotycznym. Jest to przeznaczone na pół litra, tak więc dam tutaj mniej więcej pół saszetki. Pachnie bardzo fajnie. Mhm. Mm, piłem go gdzieś. Sobie już przypominam teraz. Jest bardzo fajny, ma właśnie taki egzotyczny smak i ma również egzotyczny skład, ponieważ próbowałem tutaj wyczuć jakiś smak jakiegoś owocu, żeby wam to opisać, ale nie byłem w stanie i w sumie to się nie dziwię. Składniki: cukier na pierwszym miejscu, maltodekstryna, kwas cytrynowy, dekstroza, cytrynian potasu, aromaty, cytrynian wapnia, cytrynian magnezu, cytrynian trisodowy, sól, ekstrakt z marchwi, substancje zagęszczające E czterysta sześćdziesiąt sześć, fosforan triwapniowy.
Laktoza, kwas askorbinowy,
Nikotynamid, octan D-alfa tokoferylu, D-pantotenian wapnia, chlorowodorek.
Wiecie, do czego zmierzam. Tutaj nie ma ani grama owoców. Jest to napój izotoniczny, ale ma tutaj mnóstwo różnych dodatków, tych bardziej naturalnych, tych mniej naturalnych. Jest to po prostu izotonik z dodatkami, taki jak izotonik powinien być. Brakuje mi tutaj jakiegoś bardziej naturalnego smaku, bo to jest dosłownie egzotyczne pod względem smaku i pod względem składu. Jednak jest to dobre, nie mówię, że nie. Jest smaczne, jest wyraziste, naprawdę podkreśla taki egzotyczny smak. Mi smakuje. Chciałbym może, żeby to było takie bardziej wyczuwalne, bardziej normalne, owocowe, ale to jest takie bardziej czepianie się, można powiedzieć. Mi osobiście naprawdę smakuje. Jest smaczne, fajne, lekko kwaskowe, dobrze słodkie. Okej. Panzerwafle. Jak dobrze, że tego przynajmniej nie wyrzucili z tej racji. Na początek bez niczego. Hmm, jakiś taki nietwardy. Co to się stało? O panzerwaflach nie da się mówić źle. One mają swój charakterystyczny smak, charakterystyczną konsystencję, charakterystyczną twardość, charakterystyczną kruchliwość, jak i charakterystyczne, paradoksalnie, rozpuszczanie się w ustach. To jest po prostu naprawdę fajna i unikatowa na skalę racji żywnościowych rzecz. Naprawdę bardzo fajna. Napój numer dwa, żeby to tylko przepłukać przed naszą, naszym specjałem wieprzowym. Herbata. Balador. Bardzo fajnie, że ktoś tam poszedł po rozum do głowy i nie chce nam cisnąć następnej, możliwie najtańszej istniejącej herbaty na świecie. Ktoś mi w komentarzach napisał, że Balador kosztuje o wiele więcej od Liptona, tam dwadzieścia czy tam dwadzieścia pięć złotych za sto saszetek, jak dobrze pamiętam, czyli około dwadzieścia pięć groszy za saszetkę. I pod względem smaku jest to naprawdę dobra herbata, fajna, wyrazista, idealnie gorzkawa, nie potrzeba tutaj żadnego cukru. Mi po prostu ta herbata smakuje, ponieważ jak na herbatę z racji żywnościowych ma swój smak, ma swój aromat. Bardzo fajna, miła, esencjonalna herbata. I chociaż dziwnie to zabrzmi, <laughs> ostatnia rzecz w dzisiejszej racji. Spokojnie jeszcze sobie pogadamy pod koniec, bo mam kilka fajnych rzeczy, tak więc spokojna głowa. Specjał wieprzowy. No, przed chwilą to pachniało jeszcze fajniej. Konsystencja gęstej konserwy, mielonki powie-, powinienem bardziej powiedzieć. Okej, spróbujemy to bardziej tak uciąć, aniżeli tak rozesmarować. Myślę, że to będzie wygodniejsze. Jest tutaj ponad siedemdziesiąt procent mięsa w mięsie, tak więc zobaczymy, jak będzie w praktyce. Dosyć ciekawa mielonka, ponieważ mm, bardzo duża ilość takich włókienek. Nie wiem, jak to nazwać, szczerze mówiąc. Pachnie dobrze? Spróbujmy. Hmm, ma bardzo interesujący smak. Spróbuję jeszcze raz, ponieważ tutaj tego mam więcej. Bardzo trudno to opisać. To jest dobre, to jest smaczne, fajnie przyprawione, mm, czuć pieprz, tylko że to jest takie wyjątkowo mało aromatyczne w smaku, a bardzo mocno wyczuwalne w zapachu. Wziąłem tego więcej, tak więc być może teraz to lepiej poczuję. To ma bardzo delikatny smak i bardzo delikatny posmak, pomimo tego, no, że pachnie dosłownie z kilometra. Mhm. Bardzo fajna konserwa. Osobiście lubię coś mm, tego typu. Pachnie bardzo mocno, a w smaku jest bardzo, bardzo delikatne. Dodatkowo konsystencja jest wyjątkowo fajna, bo ona nie jest taka rzadka jak mm, typowy pasztet. Nie jest również na tyle zła jak mm, typowa taka konserwa z mięsem, która ma naprawdę dużo, dużo tłuszczu, bo wtedy ten tłuszcz po prostu się roztapia. No i konsystencja robi się taka o wiele bardziej delikatna, bardziej płynna. To jest fajne, zwarte, delikatne, dobrze przyprawione, bardzo fajna ilość pieprzu. Mi osobiście to naprawdę smakuje, chociaż jest to konserwa bardzo, ale to bardzo delikatna. Nie jadłem jeszcze czegoś takiego w polskich racjach żywnościowych. Zdecydowanie ma swój urok, zjem sobie jeszcze za chwilę. Naprawdę przyjemna, delikatna Konserwa. Nie jadłem jeszcze takiej konserwy w żadnej racji żywnościowej. Jest bardzo intrygująca, bym powiedział. Dodatkowo tłuszcz, jak wiadomo, jest bardzo dobrym nośnikiem smaku. I właśnie ten tłuszcz, który troszkę nam się tutaj przemienił w formę płynną, ma przegenialny taki dodatkowy, bardziej mocny aromat. I on w połączeniu razem z tym mięsem da mi teraz genialne połączenie. Mmm. Mhm. Mm. Okej. Jeśli coś mam nazywać specjałem, zamiast tak po prostu mielonką, tuszonką, konserwą, czymkolwiek, to na pewno to. Potwierdzam moje zdanie i podtrzymuję moje zdanie, że w polskich racjach, w porównaniu do innych racji, mamy naprawdę dobre konserwy. Mmm, pycha. Może to zabrzmieć dziwnie, ale dodałbym tego nawet do tego. Z tego względu, że to jest sam makaron, więc w sumie czemu by nie? To może być zaskakująco dobre połączenie. Raz kozie śmierć to są racje żywnościowe. To trzeba zjeść szybko i kalorycznie, a nie z gracją, jak jacyś milionerzy albo kij wie co w sumie. Spróbujmy, no, raz się żyje. Wydaje mi się, że to jest genialne połączenie. Hmm. Mm. Genialne może nie do końca, bo dalej tutaj gdzieś przebija jeszcze ten smak tego sosu i mięsa, ale jak znajdziemy taką większą ilość makaronu i dodam trochę tej konserwy, to jest naprawdę zaskakująco przyjemne pod tym względem wtedy. Połączenie tych dwóch rzeczy jak najbardziej na tak, tym bardziej, że lasagna to jest makaron z jakimś dodatkiem smakowym, bardzo dobrym mięsem i sosem, ale tylko trochę za mało. Następny napój. Herbata granulowana o smaku malinowym. Czy też powinienem powiedzieć napój instant. Tak więc oficjalna nazwa tego powinna być tania herbata granulowana o smaku kij wie czego. Sam się domyśl. Jakby się zrobiło sto takich herbat i dało się sto różnym osobom i zapytało się ich, jaki to jest smak, to każda z nich podałaby co innego. Na samo zakończenie została nam jeszcze kawa. Tak jak sami widzicie, jest tutaj wyjątkowo duża ilość napojów jak do jedzenia. Za chwilę sobie porozmawiamy również o sensie racji te mm, turystycznej. Kawa. Mocna w zapachu, gorzka, bardzo smolista, bardzo niby taka mocna, ale zarazem wodnista. To jest paradoks tej kawy, ona zawsze to mówię. Ona nie jest czarna na nagraniu, ona jest u mnie przejrzysta, jest taka bardzo sztucznie mocna, bym powiedział, w cudzysłowie oczywiście, tak bardzo smoliście palona, a zarazem jest wodnista. Czyli zarazem czuję kawę, jak i niestety wodę, której nie chciałbym tutaj wyczuć. Typowa, tania kawa. Okej, krótkie podsumowanie racji turystycznej. Tak jak wspomniałem na samym początku, Arpol pomimo tego, że ma kontrakt z wojskiem, racje żywnościowe normalnie może sprzedawać, co jest naprawdę dziwne jak na skalę światową, ponieważ większość racji żywnościowych ma oficjalną notkę, że racje nie są przeznaczone do sprzedaży. Jest to nawet na opisa- opisane na opakowaniu, że racji sprzedawać w teorii nie można. Dlaczego o tym mówię? Właśnie dlatego, że Arpol pozwala nam kupić jakąkolwiek rację byśmy chcieli, taka, która jest dostępna dla wojska. Nie możemy u nich prosto kupić od nich racji strażackiej, jak i racji policyjnej, którą gdzieś się pochwalili, ale jeszcze nigdy w życiu nie słyszałem od żadnego policjanta, żeby była, była w użyciu. Tak więc jeśli jakiś policjant mnie ogląda i dostał od Arpola rację policyjną, to z miłą chęcią bym pogadał, nawet bym kupił, gdyby taka była możliwość, ale no właśnie, możemy kupić każdą rację od Arpola, więc dziwna jest taka Dziwne jest istnienie racji turystycznej, które moim zdaniem nie ma żadnego sensu. Ponieważ co nam tak naprawdę po esbicie oraz po podgrzewaczu chemicznym, kiedy tutaj nie ma co jeść? Kiedy idziemy gdzieś w góry, kiedy idziemy gdzieś daleko, to raczej już w głowie mamy zapas, że hej, potrzebuję tyle i tyle kalorii, fajnie by było mieć tyle i tyle jedzenia. Jeśli mam jakieś jedzenie do podgrzania, to fajnie by było je podgrzać. Tylko kiedy chcemy jakieś jedzenie podgrzać, to raczej nie myślimy, że hmm, warto by było kupić tą polską rację żywnościową, bo ma na przykład esbita, skoro po prostu możemy kupić esbita. Kiedy idziemy w góry, to po prostu bierzemy ze sobą. Czy to jakieś fajne krzesiwo, żeby móc rozpalić jakieś małe ognisko gdzieś schowane, żeby właśnie ten posiłek, który chcemy podgrzać, jakoś podgrzać, no bo tutaj nic oprócz tego do podgrzania nie ma, a do tego jest chemiczny podgrzewacz, albo zabawki tego typu, które też jakoś zbyt dużo nie ważą, a zdecydowanie są bardzo mocno użyteczne, bardzo szybko nam dane jedzenie, bądź też wodę podgrzeją, no i to po prostu możemy zabrać gdzie nam się chce ze sobą. Tak więc po co ta racja turystyczna? To jest dobre pytanie, ponieważ chciałbym szczerze mówiąc sam znać odpowiedź. Wygląda to tak, jakby Arpol chciał do jednej jakiejś typowej racji wrzucić wszystko, co tak naprawdę tam istnieje i jakoś to ludziom sprzedać. Prawda jest taka, że kupując taką rację nie potrzebujemy esbita, który kosztuje siedem pięćdziesiąt, a za który przecież płacimy. Mamy jedno danie do podgrzania, które najczęściej podgrzejemy tak po prostu za pomocą podgrzewacza chemicznego, a jeśli potrzebujemy esbita, to chyba lepiej kupić normalnego esbita i mieć ze sobą albo cokolwiek innego do podgrzania danego posiłku, który mamy ze sobą, niżeli kupować taką rację, ponieważ w cenie tej racji śmiało możemy znaleźć wuzetkę, która ma czterysta pięćset kilokalorii więcej, a kosztuje nawet chyba złotówkę czy dwa złote mniej. I są tam również dodatki, akcesoria, guma do żucia, to jest zawsze miły dodatek, żeby odświeżyć oddech, cokolwiek. I takie nawet pierdółki jak coś słodkiego, coś miłego. Tak więc to jest racja, która po prostu w tych rzeczach głównie chce nam dać takie kalorie, powiedziałbym, niecukrowe, jak ja to nazywam. Jednak gdyby ona kosztowała dziesięć złotych mniej, myślę, że byłoby na to wzięcie. Albo gdyby bez esbita po prostu była ze zwykłym chemicznym podgrzewaczem, również dziesięć złotych taniej, mogłoby być wzięcie. W takiej formie, jaka jest ona teraz, całkowicie jej nie rozumiem, bo trudno mi wyobrazić sobie jakąkolwiek sytuację, w której ktoś pomyśli, że hmm, przydałaby mi się racja żywnościowa, w której zarówno mam jeden posiłek, który podgrzeje chemicznym podgrzewaczem i która to w środku będzie miała również esbita, którego przecież samego mogę kupić za siedem złotych. Skoro już kupuję rację, to czemu by nie kupić zwykłego esbita za siedem złotych prosto od Arpola, a nawet nie od Arpola, możecie kupić gdzieś indziej, nawet taniej. Tak więc nie wiem do końca, do kogo ta racja turystyczna, nie powiedziałbym szczerze mówiąc. Gdyby ta racja miała liofilizowane jedzenie w tej formie, to wtedy bym mógł nawet ją śmiało polecić. Ale nie ma. To jest zwykłe jedzenie ze zwykłej racji, z jakimś dziwnym dodatkiem i z rzeczą, która, którą często musimy dopłacić, a której albo nie potrzebujemy, albo możemy sami ją ogarnąć w niższej cenie, a w cenie tej racji wywalić esbita i kupić dobrą wuzetkę, która ma więcej kilokalorii I oferuje nam po prostu więcej szczęścia na ryjku, kiedy widzimy mleko w tubce. Każdy się cieszy, kiedy widzi mleko w tubce, a nie kiedy widzi Esbita za siedem złotych. Tak więc, moi drodzy, racji turystycznej nie polecam. Jest to racja, która prosto miała iść do cywili, która być może miała gdzieś trafić na jakieś półki sklepowe. Nie kupujcie jej, <laughs> szczerze mówiąc. Kupcie jakąś, jakiegoś zwykłą, zwykłą wuzetkę, zdecydowanie będziecie o wiele bardziej zadowoleni. Więcej jedzenia, więcej kilokalorii, Esbit, którego raczej nie użyjecie, a jeśli już, to kupcie po prostu i wuzetkę, i Esbita osobno, zapłacicie wtedy pewnie trzydzieści dziewięć albo czterdzieści złotych, ale i tak będziecie mieć więcej jedzenia i Esbit na jakieś dodatkowe wypady, jeśli akurat potrzebujecie. Chociaż osobiście polecam tego typu paliwo i tego typu zwykłe kuchenki. Działają przegenialnie. Podsumowując, jedzenie było smaczne, lasagne było ok, gdyby nie ten makaron, który zdecydowanie tutaj pogarszał całość, ale ten smak sosu mięsa był fenomenalny. Ta konserwa, ten specjał wieprzowy, śmiało mógłbym nazwać mm, specjałem wieprzowym, naprawdę mi smakował. Napój zarówno ten, jak i herbata zasługują na wielkie podium, to ponieważ to jest bardzo dobry poziom jak na racje żywnościowe. A te dwie rzeczy powinny zostać usunięte z Arpola <laughs> raz, dwa, szczerze mówiąc, bo po prostu są słabe. Mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał. Zostawcie łapkę w górę, jeśli tak. Następny odcinek sobota szesnasta zero zero i w następnym odcinku będzie właśnie omawiana dzisiaj wuzetka. Tak więc myślę, że będziecie mieć porównanie, czego tutaj brakło, czego tutaj nie było, a co w normalnej racji jest i co naprawdę może się przydać, bo nawet tak małe i głupie pierdółki mogłyby się wydawać jak cukierek, czy też guma do żucia, naprawdę mogą wiele zdziałać. Pomimo tego, że to nie są najlepsze rzeczy na świecie, to jest to zawsze miły dodatek. Mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał, tak samo jak temu kolesiowi, który <laughs> zaczął strzelać fajerwerkami. Ja Wam życzę miłego dnia i do zobaczenia w następnym odcinku w sobotę o szesnastej zero zero. I dziękuję za wszelkie komentarze, ponieważ jest ich mnóstwo, jest mnóstwo łapek, mnóstwo wyświetleń. Jestem po prostu bardzo, bardzo zadowolony. Do zobaczenia następnym razem. Trzymajcie się, cześć, pa, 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 pa.